Dzień dobry, dzień dobry. Paweł już w garniturze, gotowy na naszą dziewiątą. Ja jeszcze troszeczkę rozmemułany.
Tak. Bo dzisiaj poważna sprawa jest.
O,
Aż garnitur założyłem.
no to słucham ciebie.
Będzie o Donaldzie Trumpie.
To nie garnitur powinien być.
No ja wiem, ale tu jest tak poważna sprawa, że musiałem aż garnitur założyć.
Ojej, chory jest.
Nie, właśnie nie. Tutaj okazuje się, <laughs> znaczy nie wiem, no może jest chory, tak, ja przynajmniej nic na ten temat nie wiem, natomiast no tutaj Donald Trump pragnie czegoś więcej niż tylko pokojowa Nagroda Nobla.
No tak, nawet są ponoć taśmy.
Tak? <laughs> Ja może ci pokażę, bo wydaje mi się, że nie wiesz, czego pragnie.
Okej. No, to akurat by pasowało.
<laughs> Ale że co, że do niego?
Ale że on będzie jakimś kapłanem, tak?
Nie.
My idziemy w tym kierunku, bo czekaj, bo ja chyba <laughs> się źle nastawiłem na ten odcinek.
On tutaj podobno są takie wypowiedzi, że Trump ma nadzieję, że pośrednicząc w zawarciu umowy tej pokojowej między Rosją a Ukrainą, będzie to jeden z wielu powodów, dla których trafi do nieba.
Mhm. Nobla, nie? O, jak milutko.
No.
No dobrze, ale czekaj, bo
No i co? No.
wydaje mi się, ja mogę się mylić,
Mhm.
ale bo nie jestem może na bieżąco, ale wydaje mi się, że ci, którzy są bogaci, to oni tak chyba w ostatniej tej kolejności.
No wąsko mają, tak. To przejście jest takie, wiesz, bardzo wąskie.
Tak, a ci, którzy odpowiadają za, nie wiem, wypadki jakieś, czasem śmiertelne na swoich budowach, nie wiem, powodują, że ludzie tracą majątki na różnych inwestycjach, to też się ta droga trochę objazd robi.
Wtedy. No, wtedy się jeszcze bardziej zwęża, tak, do tej tam. No ale on już przygotowany jest, bo on ma,
A może ty, czekaj, bo normalnie to są takie schody, nie?
no, teczkę ze sobą ma wziąć tam wszystkich konfliktów, które zakończył. I oni mu mówią, ale nie możesz, a on mówi, no a Rwanda?
To może
a Ukraina. No i tam wiesz, będzie wymieniał się, nie?
Bo może dla wszystkich normalnie to są schody, a on zrobi sobie Trump windę gdzieś tam obok, taką złotą.
Będą negocjacje. No. A, bezpośrednio.
Że takie obejście, takie tak, bezpośrednie połączenie.
A, taką quick lane, tak?
<laughs> Quick lane.
Wykupi.
Wykupi.
No ale to, żeby wykupić złoty bilet, no to musi właśnie jakieś mieć zasługi, żeby zmazać te wszystkie swoje wcześniejsze, że tak powiem, przewiny.
Złoty bilet. No.
No.
Ja bym, nie wiem, jakoś tak mam wrażenie, że jakbym już poszedł, gdzieś tak trafił, to bym nie chciał się natknąć na Trumpa.
<laughs> Nie chcesz do nieba iść?
No właśnie się zastanawiam, że jakbym poszedł, to chyba nie chciałbym mieć tam Trumpa czy jakichś innych polityków. No bo jeżeli Trump, no to kto jeszcze?
No właśnie nie wiem, tak? No tu są jak gdyby takie dwa tropy, bo ostatnio, że tak powiem, dosyć serdecznie, tak?
Bierze go ze sobą? Tak na tym spotkaniu mu do ucha pójdziesz ze mną do nieba.
No to jeszcze młody jestem, więc <laughs> idziesz ze mną.
<laughs> Tak. Takie.
Będziesz moim alibi.
<laughs> Zakładnikiem.
Tak, no z jednej strony, ale wyciągają mu też A, taśmy, B, takie zdjęcia.
No.
No.
A bo tu, ale czekaj.
I tam wiesz, święty Piotr mówi, ale no tu mam takie zdjęcie, jak się z tego wytłumaczysz?
No ja wiem jak.
Że się nie cieszył?
Ująłem go, ale się wyśliznął.
A, że on chciał, okej, no dobrze.
Tak, że go złapać. Tak, tak.
Złapać.
No.
To pułapka była. Mhm.
No właśnie, czy dotknięcie skóry Putina od razu cię dyskwalifikuje?
No. Nie wiem, nie jestem specjalistą.
Bo to jest takie, wiesz, no chodzące zło.
Że zły dotyk taki, okej.
No o, zły dotyk, tak.
Okej. Może być.
No, tego nie zmyjesz z siebie.
Może być. No, trudno. Znaczy, no, ja nigdy nie dotykałem.
Ale czekaj, bo idąc dalej, to każdy, kto dotknął Putina, to już ma przerąbane.
O.
A w Polsce też część go dotykało.
Tak?
No, dotykali się.
O.
To nie jedna kiedyś wizyty były.
Okej. No to nie wiem.
No ja wiem, to tak.
Gdyś, no.
No i chciałem ci zdjęcie pokazać w takim razie.
Okej.
Oni wszyscy go dotknęli. <laughs> Patrz, jakie smutne miny.
No bo oni już wiedzą, tak, że to...
Oni wiedzą, tak, tam przyszedł raport. Nie, ja chciałem ci pokazać to zdjęcie z innego powodu. Właściwie kilka powodów. Raz, że tam jest coraz bardziej złoto. Z każdym tygodniem już nie ma miejsca.
Ale na zewnątrz elewacja podobno tam też ozłocona. No, no.
O, super. Tu nawet się
Ale w środku tak, tak.
coraz bardziej. Chciałem ci zwrócić na wiele szczegółów, które mogą umykać widzom na co dzień.
Przede wszystkim spójrz na biurko. Czy tam on nie ma medalu już położonego? Czy to jest jakaś gwiazda szeryfa?
Ma.
<laughs> Że to jest, <laughs> że dzień dobry, jest nowy szeryf na tym świecie.
Do nieba idę.
<laughs> Czy coś takiego. Nie, ma różne pudełka.
No.
Ja się zastanawiam, bo to jest chyba wygrawerowany jego podpis, bo widzę, że taki ten. I coś chyba w formie medalu.
Na początku myślałem, że cygara, no ale potem stwierdziłem, że nie.
No nie pali cygar. Tam są jeszcze długopisy, bo on dużo podpisuje różnych rzeczy.
No.
Natomiast w tych pudełkach chciałem zauważyć, że wszyscy są skonsternowani, bo tych pudełek jest mniej niż gości. I wszyscy tak.
A, że to prezenty? Nie.
I pani von der Leyen na te patrzy i się zastanawia, czy dla niej starczy.
Tak. Może jakiś będzie. Mhm.
Pani Meloni mówi, ja to tego już nawet nie chcę. Tu Mark Rutte zastanawia się, czy też będzie dla niego. Nie, ogólnie tłoczno. Tłoczno. To jest takie zdjęcie.
Ale dwa stoliki, nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, są w sumie tu.
No jeden jest tam kawowy, a jeden jest taki na popiersie. O to ci chodzi?
Nie!
Dwa są na popiersie.
Tam dalej.
Trzy, bo po jednej stronie komina i po...
Nie. Trzy stoliki są. Nawet więcej. Nie, chodzi o to, że masz jak gdyby takie dwa stoliki, że tu siedzą i tam w drugim tam Vance i tam spółka, Scott Bessent też, headset.
Głowy. Headset, tak, Bessent jest.
Tak, też siedzą.
Pani Caroline siedzi na siedzeniu Trumpa. Podgrzewa mu siedzenie, chciałem zauważyć.
A, okej. Przy kominku.
No bo Trump zawsze siedzi po tamtej stronie.
Tak, no.
Widzisz, bo to on nie masz kart, to był tam, te miejsce to było.
No, co z tym? Przy kominku z Zełenskim.
Myślisz, że ona ma podwójną funkcję? Że jest...
Że do wygrzewania?
<laughs> Tak, wysiaduje
Jak masz termofor czy coś, nie?
odpowiednio.
I tam zagrzałem panu już miejsce, tak, proszę, panie prezydencie.
Tak. Myślę, że zdjęcie jest bardzo fajne. Bardziej bym się cieszył, gdyby oni wszyscy byli uśmiechnięci. Za Zełenskim siedzi jakiś młody mężczyzna, prawdopodobnie tłumacz.
Mhm.
Bo ciężko mi stwierdzić, kto to może być.
Nie znam.
Też nie znam. Ale zostawmy to zdjęcie, bo skoro już tego Trumpa wysyłasz do raju.
Nie wysyła.
Ale co?
To on sam siebie. To nie ja.
Już sam siebie?
Tak, no on mówi, że on trafi za te dobre uczynki.
No dobrze, skoro ma taką pewność, ja chciałem ci o innych dobrych uczynkach opowiedzieć. Wierzysz, że można wytresować muchę?
Podobno. Ale ja tego nigdy nie próbowałem.
No bo
A ty próbowałeś?
nie, ale chyba będę musiał, bo okazuje się, że tresowana mucha może pozwolić ci wygrać ponad 700 tysięcy dolarów.
Czemu? Co się stało?
Okej.
No.
A ile masz już, że tak powiem, za sobą?
Tresowanych much? <laughs>
Jakie sukcesy?
Na razie nie mam. Natomiast były.
Ale tworzysz jakąś kolonię czy coś tam? Bo ja nie wiem, czy cię odwiedzać tak jak to.
No nie. Nie. Natomiast w mieście Maryland, tam chyba stamtąd pochodzi Elvis, o ile dobrze mi się kojarzy, odbyły się zawody golfowe, czyli tu też coś w związku z Trumpem, bo on lubi golfa.
A.
No i nagroda wynosiła się ponad 700 tysięcy dolarów i był, nie wiem jak to się nazywa, jak uderzysz i doleciało ci prawie do dołka, ale nie wpadło. Kojarzysz tą nomenklaturę golfową?
Nie.
Ja też nie. No więc piłka była bardzo blisko na krawędzi.
Na krawędzi, tak?
No i mucha siadła na piłce. No i zobacz, co się wydarzyło.
The fly. There he is. He's on the.
Patrz.
There he comes, and he goes, "No, I'm not having this.
Patrz.
I'm going to wander over
Tyk, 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 tyk,
A.
the equator, and in we
tyk, tyk. I
Przeważnie.
go.
przeważyła.
Thank you very much."
No.
She's right, you know.
I koniec.
A i co wtedy?
No 700 tysięcy bierzesz i do domu, nie? Muchę na ramię i do auta, zanim się ktoś zorientuje, że to tresowana.
A. A to może była sztuczna.
Że mikrodron. No w sumie za taką kasę to już można by było, nie?
Mikrodron taki. No.
Albo jakiegoś żuczka tam od spodu, który pchnie. No bo ja rozumiem, że jeżeli...
Tak, podchodzi takich dwóch żuczków i tą kulkę, tak.
I pcha. Tak, ty nie trafiłeś 5 metrów, ale one ci tam dotoczą. No jest to ciekawostka, nie? W życiu trzeba mieć szczęście.
No. Ty masz szczęście?
Bo to... No nie, nigdy mi mucha nie siadła i nie wygrałem tylu.
A.
A wygrałeś coś kiedyś w jakieś zawody? Albo w loterię jakąś?
Zawody? Nie.
No.
Nie, nie kojarzę. Ja w loterię nie gram.
Okej.
Nie pamiętam, że kiedykolwiek grałem w loterię.
No tak, bo ty grasz na giełdzie.
No.
Ja grałem, jak byłem w szkole średniej i czwórkę raz trafiłem. 160 zł chyba było, czy 120. No tak.
A, bo to totolotek.
To takie, no to loteria jest przecież, nie?
No, okej. No tak.
To totalizator, tak. No.
No. Ale to wiesz, że w to trudno jest trafić główną nagrodę.
Dajcie znać. No dlatego mówię, pochwaliłem, ale mój kolega piątkę trafił.
No.
Starczyło mu na motor.
No okej.
Więc taka szczęśliwa dzielnica po prostu.
Mhm.
Dajcie znać, czy wy coś trafiliście i czy w ogóle chcecie trafić i czy chcecie trafić do nieba i co robicie, by trafić do nieba, ile tych wojen chcecie zażegnać, bo to może nie trzeba na dużą skalę, między żoną a teściową, może na mniejszą, nie?
O!
Na mniejszą taką.
Na przykład z mamusią macie wojnę i tam ten jakiś rozejm, nie?
No, zażegnajcie.
Tam wiesz, traktat pokojowy i nie, zawieszenie broni i potem no.
Tak. Zawieszenie broni po medalu.
No. Tylko najlepiej na piśmie, to żebyście dostali od niej.
No dobrze, a my... No, żeby tam papier wziąć.
Żeby papier wziąć tak w razie czego, nie?
Tak, <laughs> w razie mogli nie zauważyć, nie wszystko się może nagrało.
No bo bez papieru to mogą was nie wpuścić. Tak. No.
Dobrze, zapraszamy na godzinę 9. Trzymajcie się.
Trzymajcie się. Cześć.
Cześć.